Dobry wieczór. Akwarysta z Wrocławia. Tak na wstępie to chciałbym wytłumaczyć, dlaczego mnie nie było przez tyle czasu. Otóż w domu miałem kwarantannę, no, to znaczy nie, inaczej, w domu miałem COVID. Jako jedyna osoba z mieszkania mogłem wychodzić z domu. Więc przez ostatnie tak naprawdę 2 tygodnie, bo 11 dni temu był filmik, a ja przez ostatnie 2 tygodnie wykonywałem większość prac, które normalnie wykonują moi rodzice. Czyli robienie zakupów na przykład, co nie jest dla mnie jakieś uciążliwe, no ale uciążliwe jest już przywiezienie tych zakupów do domu, nie posiadając jednocześnie samochodu. Więc po prostu ostatnie 2 tygodnie to ja spałem głównie i chodziłem po sklepach, bo byłem po prostu mega zmęczony. Nie byłem przyzwyczajony do takiego trybu. No ale już wszystko wróciło do normy. Także i ja wracam na YouTube. Dziękuję Wam za tak bardzo pozytywne odbieranie ostatnich filmów, bo naprawdę fajnie się obejrzały. Jakby ktoś miał też podejrzenia, czy rzuciłem YouTube'a, to nie rzuciłbym czegoś, co tak fajnie się rozwija i co sprawia mi tyle radości. No bo nie ukrywam, że nagrywanie naprawdę sprawia mi radość. Troszeczkę krzywo. O, idealnie. Witam w moim biurkowym krewetkarium, czyli krewetkarium z krewetkami Red Cherry i masą innego zwierza w postaci na przykład ślimaków. Czy coś tu jest jeszcze? Chyba nie. Nie. Małżoraczki mam w akwarium wyżej. A właśnie, nie mówiłem o małżoraczkach. No to w następnym odcinku. Co tutaj się zmieniło? Bo ewidentnie widać, że coś tak. Wczoraj sobie tutaj czyściłem, no podmieniałem wodę i troszkę też tam jakieś drobne prace porządkowe. Strasznie mnie ślimaki to mikrozorium męczą. <laughs> Muszę coś z tym zrobić, czyli po prostu im dawać więcej jeść. Bo szybki są czyściutkie. Jakby ktoś się zastanawiał nad tanim, fajnym ślimaczkiem na glony, naprawdę to. A, nie widzicie? To to. Zatoczek. Wyżej też jest zatoczek, ale mniejszy. Naprawdę mały ślimaczek, nie rzuca się w oczy. Mam też tą wersję różową, może mi się ją uda pokazać, tylko ją muszę wyjąć z akwarium. Naprawdę fajny ślimak. Ja wiem, że one się nie cieszą. O, cholera. Spadł mi na biurko ślimak, ale nic mu się nie stało, bo było nisko. Okej, ja wiem, że ślimaki zatoczki się nie cieszą jakby to powiedzieć, dobrą marką, ponieważ wszyscy uważają je za szkodniki. Sobie tylko przetrę, się troszeczkę namoczyło. Wszyscy je uważają za szkodniki. Ja uważam, że w świecie przyrody nie ma czegoś takiego jak szkodnik. Czekajcie, żeby go nie męczyć bez wody, to mam też, o, proszę bardzo, tą. Na szczęście jest nisko, także to jest, nie wiem, 10 cm. O, to jest ta różowa wersja. Wracaj. W krewetkę prawie trafiłem. O, aha. <laughs> Przepraszam, bo już wątek zgubiłem. Także polecam te ślimaczki, jakby ktoś chciał ślimaczka na glony. W ogóle zobaczcie to. Nie wiem, czy mi się to uda uchwycić, ale po krewetce wchodzi ślimak. O, widzicie? Śmieszne rzeczy. Ok. Także szybki są czyściutkie przez te ślimaki, no i pewnie też przez krewetki. Dalej. Nie da się zauważyć, że akwarium wyglądało w ostatnim filmie nieco bardziej bujnie, a teraz wygląda mniej. No, zrobiłem przecinkę taką ostrą, czyli higrofilię pyk, heteranterę pyk. <laughs> Swoją drogą ta heterantera rośnie pięknie. Nigdy mi się tak ładnej heterantery nie udało wyhodować. Jestem z tego bardzo zadowolony. Krewetki się mnożą. Kolejna krewetka chodzi z jajkami. Czy jest ich tutaj za dużo? Nie powiedziałbym. Jest ich, myślę, teraz optymalnie. A jak się urodzą maluchy, to pomyślę, czy ich nie sprzedawać. Znaczy, to fajnie by było jeszcze coś z tego mieć materialnie, ale oczywiście na to patrzę naprawdę w dalekiej, dalekiej kolejności. Głównie tu chodzi o przyjemność samego posiadania akwarium. Ale oczywiście szanuję ludzi i bardzo rozumiem ich, którzy akwaria zakładają na przykład tylko pod hodowlę krewetek na sprzedaż. I oczywiście sam chciałbym kiedyś coś takiego zrobić. Nie na jakąś ogromną skalę, ale mógłbym spróbować, bo dlaczego nie? <laughs> Kolejną rzeczą jest to, że znalazłem sobie w tym akwarium, tam z tyłu, za tą heteranterą, tego maleńkiego anubiaska. Nie wiem, czy go pamiętacie, ale ja go teraz pokazuję pensetą. O, to jest ten. I przyczepiłem go na kawałek drewienka.
I mam nadzieję, że odbije i zacznie rosnąć. Mam tutaj dwa anubiasy, drugi jest tutaj. O. Oba to są anubiasy nana, chociaż wyglądają teraz jak petit. Ale nie wiem, czy pamiętacie, ja ostatnio sobie oglądałem zdjęcia na telefonie i miałem zdjęcie tego akwarium od razu po założeniu, to ten anubias był dużo mniejszy. Ja wam zresztą teraz mogę wrzucić to zdjęcie. Także tak jak widać, był on dużo mniejszy. Mikrozorium niestety jest męczone przez ślimaki, ale mam nadzieję, że odbije, bo chciałbym mieć to mikrozorium. Tam mam jeszcze bakopę karolinianę, bo chciałem uratować tutaj parę sadzonek, ale ja ją stąd wyrzucę i włożę ją do innego akwarium. Mam tutaj też jedną gałązkę Ludwiki Red, Ludwiki Super Red, ona jest tutaj. Ale ja ją stamtąd wysadzę i ją przesadzę gdzie indziej, bo po prostu ta heterantera ją zwyczajnie, zwyczajnie zadusi. Dobrze, to chyba tyle na dzisiaj. Jako rekompensatę w tym tygodniu będą dwa odcinki. Jako rekompensata tego, że mnie było. Jeszcze raz bardzo dziękuję za tak pozytywne odebranie tamtych poprzednich materiałów. I życzę Wam miłego tygodnia. Trzymajcie się. Cześć i do usłyszenia jeszcze raz na pewno w tym tygodniu.